Witam Cię serdecznie, z tej strony Agnostic, a dzisiaj mam dla Ciebie kolejnego gameplaya z kolejnej krowy, która nazywa się MG36. Jest to moje favorite gun z LKM-ów. Tak, najbardziej lubię tą betoniarę, ponieważ nie ma żadnego recoila, szybko się przeładowuje, no i ogółem jest spoko. Co do dodatków, to używam chwytu i tłumika. Dzięki temu właśnie nie ma tego recoila. Dzięki tłumikowi nie zasłania nam przeciwnika ten ogień podczas wystrzeliwania amunicji, kulek, czy jakby tego nie nazwać. No, dzięki chwytowi oczywiście nie mamy recoila. Pewnie już wcześniej wspomniałem. Nie pamiętam za bardzo początku zdania, które powiem, ale tak to jest właśnie u mnie dziwnie. Niestety, takie są minusy bycia ścisłowcem. No ale co mogę tutaj więcej rzec? Używam ustawienia perków takiego jak w poprzednim filmiku, czyli Blind Eye, Quick Draw i Stalker. Specjalistę sami możecie zauważyć, czyli Marksman, Sleight of Hand i Hardline, ale tak. Co tutaj jeszcze powiedzieć? Cusco zrobił Table Moaba i możliwe, że wstawię jego gameplaya i możliwe, że też on nakręci do niego komentarz. Możliwe, że tak, możliwe, że nie. No, mi to się jeszcze na razie nie udało, ale właśnie grałem z nim jakoś i chyba z kimś jeszcze, chociaż niekoniecznie. I akurat mu się to udało zrobić na domie. No ale tak, to też nie jest taka zbyt ważna informacja. Już 2 tygodnie nie wrzucałem żadnego materiału. I tak, dzisiaj jest czwartek wieczorem i postanowiłem właśnie sobie coś nakręcić. Możliwe, że zrobię jakiś poradnik. Możliwe, że na przykład o orientacji w terenie. Od tego jeszcze dokładnie nie wiem właśnie. Według mnie orientacja w terenie to jest najważniejsza rzecz w Call of Duty. Ważniejsza niż strzelanie, bo jeżeli potrafisz znaleźć się za plecami przeciwnika, to nie trzeba umieć strzelać, żeby go zabić.
A tak, a dzięki mistrzowskiemu <laughs> wykorzystaniu tego otoczenia, potrafieniu się odnaleźć w tym wszystkim, możliwe jest znajdowanie się za plecami przeciwnika. No, jeżeli trochę się właśnie pomyśli. To naprawdę jest sporo aspektów, które no, są ważne w tym poruszaniu się i tak dalej. Na przykład możecie sobie nie zdawać sprawy, że żeby sprawdzić, czy kroki przeciwnika, czy jakiś dźwięk, który usłyszymy, można po prostu no sprawdzić, czy to są naprawdę kroki przeciwnika za pomocą radaru. No wiecie, no na pewno jacyś zaawansowani gracze to z łatwością o tym powinni wiedzieć, ale no większość robi to po prostu podświadomie. Nie zwracają na to uwagi, że no to robią po prostu taki nawyk. Ci początkowi gracze, czyli no większość z was, o tym po prostu mogli nie wiedzieć. Mogłeś o tym nie wiedzieć. O czym jeszcze mogę tutaj wspomnieć? A może o takim ciekawej sytuacji, która się zdarzyła w mieście mojego znajomego z Holandii. Otóż w takiej małej miejscowości, takim małym miastku, mieście Haren w Holandii właśnie, w którym zamieszkuje właśnie mój znajomy. Jego znajoma zrobiła taką imprezę na 16 urodziny, która jest właśnie, odbywa się jutro. I zrobiła ona taki event na Facebooku, tylko zapomniała przestawić na private, żeby właśnie nie mogli się każdego zapraszać. No i przez to zaprosiła parę znajomych, którzy mają właśnie dużo znajomych i tamci zaprosili też dużo znajomych i tak się to właśnie ciągnęło, że ma 60 tysięcy zaproszeń na tą imprezę, z czego 16 tysięcy się zgłosiło, że przyjdzie. No a ta sama miejscowość ma 16 tysięcy mieszkańców, więc może być jutro <laughs> całkiem tam ciekawie w tej miejscowości. No ale tak to czasami jest. Taka jest moc internetu. No. Ciekawe, może zrobił o tym też komentarz właśnie ten mój kolega. Po angielsku, więc jeżeli ktoś tam chce, to dodam do opisu, można sobie obejrzeć. No i dobra, to już widzę, że koniec filmiku, więc nie będę zaczynać innego tematu. Dziękuję za oglądanie. No i na razie. Cześć. Oj, coś jedzie za oknem. Chyba karetka po mnie jedzie. No cóż, to do zobaczenia w kolejnym filmiku.